Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności kiedy to oglądacie. Jestem pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek serii Sonwlincraft. Jest to odcinek numer sto dwadzieścia trzy sezonu trzeciego. W poprzednim odcinku stworzyliśmy tort. I zjedliśmy i poprzez zjedzenie tortu odblokowały się wspomnienia związane z zakończeniem poprzedniego sezonu oraz całego pierwszego sezonu. Odnośnie magazynu na Koks Jabłka, który tak naprawdę spowodował cofnięcie się w czasie, a właściwie cała eksplozja neokoksowa spowodowała cofnięcie się w czasie. I udało mi się właśnie dzięki zjedzeniu tego tortu odzyskać wspomnienia. I teraz właśnie pamiętam, że muszę powstrzymać siebie z przyszłości przed zbudowaniem tego magazynu, czy jakoś tak. Czy tam siebie z przeszłości? Nie wiem. Tak czy owak to jest przeszłość, a teraźniejszość jest w przyszłości. Względem tej wersji. No dobra, trochę to zagmatwane, ale cóż, trudno. Dzisiaj zrobimy więcej oświetlenia wokół terenów bazy, aczkolwiek, znaczy inaczej, tam gdzie nie oświetliłem jeszcze, ponieważ przydałoby się to oświetlić. Zrobię wam tę przysługę i nie skomentuję tego. Dobra, a więc tak. Pochodnie. Dobra, to oświetlamy.
Myślę, że budowę tego, szkicowanie tego płotu i budowę myślę, że zrobię poza odcinkiem. A więc w takim razie zacznę nagrywanie, gdy już ten płot będzie gotowy. Przynajmniej w tym kierunku. Halo, halo, witam. Kontynuujemy przygodę zbudowania, a właściwie już zbudowałem. Poza nagraniem postanowiłem to zbudować, ponieważ przed nagraniem, ponieważ uznałem, że to na tyle powtarzalny proces, że i tyle żmudny podczas przekopywania się przez górę, że, czy tam przez góry, bo kilka gór było, że postanowiłem to zrobić po prostu bez nagrywania, zwłaszcza że już miejsca tyle nie miałem, aby móc to... Dobra, nieważne. Ważne, że po prostu postanowiłem to na- e, zrobić bez nagrywania. I ogólnie trochę się rozpędziłem, jeśli chodzi o budowę tego płotu. Jak widzicie, on tam tutaj sobie skręca i idzie w tym kierunku. Tak więc dwie części tego płotu zbudowałem. Jak widzicie, otoczyłem teren, nawet tą część, yy, do której rzadko uczęszczałem. Tak więc trochę więcej zrobiłem poza odcinkiem. Oczywiście co jakiś czas znajduje się wyjście. Na przykład tutaj jest wyjście jeszcze. Na razie jeszcze nie wstawiłem tutaj nigdzie drzwi, ale w przyszłości je wstawię. Oczywiście nagrywam ten odcinek w kolejny dzień, ponieważ nie skończyłem go nagrywać poprzedniego dnia. Bo postanowiłem jeszcze coś dograć, właśnie to, co teraz dogrywam. Tu mamy oczywiście, jak widzicie, otoczoną część terenu. O. O, zobaczycie, dokąd biegnie ten płot mniej więcej. O, dotąd, jak widzicie, biegnie, czyli w sumie już cała ta część została zrobiona i tamta część. Czyli tak naprawdę jeszcze y, jedna lub dwie części zostały, ponieważ zależy, jak będę ogradzać morze. Dobra, tu jeszcze nawet płotów mi chyba zabrakło najwyraźniej.
Albo może tak miało być. Cóż, któż to wie. Najprawdopodobniej mi zabrakło. I teraz płot będzie szedł tu, oczywiście jest to numer minus dziewięćdziesiąt sześć. I tak po prostu te płoty będą sobie szły i otaczały cały mój teren. Oczywiście przez to też będę musiał więcej oświetlać. Zobaczcie, od tej strony. Tu też będzie sporo oświetlania. Początkowo to miało być na dzikich terenach, ale już postanowiłem, żeby to było po prostu na terenie. Nie poza terenem, tylko na terenie. Tak więc takie zmiany, jeśli chodzi o pomiędzy nagraniami. Natomiast dobra, pójdziemy sobie bardziej skrótowo, w ten sposób. No cóż, z farmy drzew już też korzystałem kilka razy, nie raz i nie dwa razy, żeby właśnie, bo kilka razy mi drewna zabrakło podczas budowy płotów. Więc tutaj korzystałem z tej farmy, jak widzicie, farma działa w miarę sprawnie. Drzewa rosną, bo, no, no i nawet yy, o te są najlepsze, te. Ponieważ mają najwięcej drewna i jednocześnie najłatwiej się je ścina. Są jeszcze trudniejsze, które mają jeszcze więcej drewna, ale yy, są to mutanty. Te są najwyższe i najlepsze. Później na przykład takie mniejsze drzewka, ale są też gorsze, takie, które mają dużo liści. Trzeba najpierw liście ścinać, żeby dostać się w ogóle do drzewa. Aczkolwiek nie jest to tak yy, czasochłonne jak yy, ścinanie mutantów. Dobra, idę sobie tędy. Ale mieliśmy iść wzdłuż płotu. Dzięki temu, że budowałem po tej stronie płot, to częściej byłem w tym miejscu, więc dzięki temu mogłem korzystać z farmy drzew. No tu trochę było oświetlania też, ale przede wszystkim płot. A płot jest pod tą górą. Eee, chwila. Mam pewną teorię. Prawdopodobnie znajdujemy się poza płotem. Cóż, to żaden problem, skorzystamy z przejścia.
No, taki mostek sobie tu zbudowałem w tym miejscu, gdzie był wcześniej piasek. Tylko po prostu tu, gdzie zabrałem cały piasek, to teraz jest dziura, więc tu fajnie, idealnie się wkomponował mostek, który prowadzi do wyjścia za te płoty. No cóż, jak widać, tutaj kiedyś będzie trzeba to skopać, tę górę, żeby tu jakoś więcej przestrzeni było przy płocie. Płot oczywiście jechałem cały czas z takim samym, z takiego samego szablonu, który sobie stworzyłem na samym początku. Cóż, początek płotu chyba robiliśmy na nagraniu, aczkolwiek teraz nie pamiętam. Tak więc tylko pokażę, jak mniej więcej, co mniej więcej jeszcze zrobiłem. Dobra, tutaj wiadomo, kolejne wyjście. Tam mamy właśnie, tam już widać yy, tą bazę, którą zbudowałem. I tu jest właśnie ten teren, ta część terenu, która jest tam yy, tą bliższą częścią terenu od tej bazy. Tutaj mamy, tu był początek płotu. Oczywiście, że trochę zrobiłem tutaj płotu i kawałek już yy, szkic tego płotu zrobiłem, który prowadzi oczywiście sobie tam. Na razie tutaj zrobiłem wstępny szablon, ponieważ tutaj trochę będzie trzeba zmienić ten szablon, ponieważ jest tutaj dość głęboko, więc będę musiał to zmienić. No i właśnie w ten sposób to zrobiłem. No a tu jeszcze można dodać trzy cobblestony. No i to prowadzi aż do morza. Oczywiście zrobiłem to niestety komentując wyłączonym mikrofonem, tak więc no, część się tutaj w ogóle nie zarejestrowała, znaczy zarejestrowała się, ale była bez mikrofonu, to postanowiłem nagrać to jeszcze raz. To znaczy, że dużo tutaj nie robiłem na tym odcinku, poza tym, że właśnie dokończyłem tutaj budowę płotu. Znaczy to jeszcze nie jest skończone, to jeszcze będę dokończał, więc jeśli ktoś nie, yy, byłby zawiedziony na przykład, że, że nie nagrałem tego, znaczy nagrałem tylko usunąłem, bo uznałem, że bez komentarza nie ma sensu tego dodawać do y, dalszej części filmu. Po prostu nagrywam tę końcówkę poziomu jeszcze raz. No cóż, więc tutaj oczywiście yy, można screeny robić i piszę dokładnie data, kiedy nagrywam, ciąg dalszy odcinka. Poprzedni odcinek nagrywałem, yy, nagrywałem wczoraj, a teraz, yy, znaczy poprzednią część odcinka, a teraz nagrywam właśnie następnego dnia.
To to też mówiłem, ale oczywiście mikrofon miałem cały czas wyłączony, bo zapomniałem włączyć w programie do nagrywania mikrofon. Tak więc... Cóż, na szczęście dużo nie straciliście. O, poza tym, że wspominałem, że już są na tej wersji właśnie bloki dźwiękowe oraz są yy, płytki naciskowe. To jedyny sposób na włączenie jakiegokolwiek yy, mechanizmu. Bo na razie póki co guzików nie ma. No ewentualnie można jeszcze czerwoną pewnie pochodnię zrobić, jeśli jest już. Co teraz niestety nie wiem. Bo nie planowałem w ogóle o tym dłużej gadać. Dobra, no to wracamy do bazy. I przed bazą oczywiście zrobiłem tabliczkę z napisem, yy, na jakich odcinkach ta baza była budowana oraz yy, na jakiej wersji alfa. Znaczy ogólnie na jakiej wersji Minecrafta, bo to już jest wersja beta, więc... Ale piszę, że alfa i piszę, jaka wersja alfa to jest. jeden dwa pięć. Bo na niej dokładnie ta baza była budowana. No jak widać. Oczywiście też nazwałem sobie nią bazą główną, ponieważ tamta chyba, o ile się nie mylę, nazwałem bazą tymczasową. Tymczasową, bo tymczasowsza się nie zmieściło, bo było to za długie na tabliczce. Dobra, tutaj mam oczywiście te przedmioty, które wytworzyłem. No właśnie. I przy okazji też craftingi cztery sobie zrobiłem i w każdym rogu domku na parterze sobie umieściłem. I to wszystko najprawdopodobniej. Też coś yy, planowałem zrobić w Netherze, ale zastanawiam się teraz jeszcze raz, czy warto to teraz yy, robić w Netherze, ponieważ może lepiej byłoby zaczekać na wersję, która, no wiadomo, można sobie skrócić po prostu, ograniczyć trochę pole widzenia i może by się nic nie wygenerowało za dużo w Netherze. Zawsze można by w ten sposób. Cóż. I tak to by wyglądało. Oczywiście zaplanowałem sobie, że pójdziemy, znaczy w następnym odcinku do kopalni wykopać więcej węgla, dlatego że węgiel jest yy, dość bardzo, bardzo potrzebny. Zwłaszcza, że z węgla sporo pochodni będę chciał zrobić, ponieważ będę chciał tam doświetlić jeszcze tam, gdzie w niektórych miejscach jeszcze jest ciemno, to warto byłoby doświetlić. No i przy okazji wziąłem też y, wszystkie, y, znaczy inaczej, stamtąd wykopałem węgiel. Kilka rud węgla. No bo skoro węgiel, no to wszędzie mogę wykopać. Ale to jeszcze nie wystarczy, żeby było go wystarczająco dużo. Przy okazji jeszcze dodatkowo również zrobiłem z, z pół płyt tych z płytek naciskowych automatyczne zamykanie drzwi, żebym nie musiał za sobą otwierać, znaczy przed sobą otwierać, ani za sobą zamykać. Tak więc taka automatyzacja trochę.
No to tyle chyba. Myślę, że to mi już nie będzie zajmowało godziny, tylko mniej niż godzinę, ponieważ już trochę bardziej skrótowo w większości przypadkach wszystko powiedziałem, tak więc... Tylko nie wiem, jaki będzie odcinek. Zwykle były długie odcinki z tej serii, ale chyba jednak długiego nie mogę zrobić na siebie, bo to by było bez sensu. A może się uda. <laughs> Haha, żartuję oczywiście sobie teraz. Tutaj jest... A to, że ten portal krzywy, to to mi... Cóż, muszę się z tym pogodzić, że jest krzywy. Niestety. Na pewno będę chciał też w Netherze poprawić ten portal, żeby kiedyś był duży. Ale to zanim... Cóż, albo przynajmniej całą ramę zrobić w Netherze, żeby przygotować. Bo mam plan, żeby w tej... Jak pierwszy raz weszliśmy na Alfie do Netheru, no to widzieliście taki duży, wielki klif. To w nim chciałbym po prostu zbudować, yy, przejść ten portal właśnie do klifu i obok zrobić jakąś, nie wiem, niezniszczalną najlepiej tablicę, czy coś tam, z jakiegoś najbardziej zniszczalnego przedmiotu i nie mam tu na myśli obsydianu. Może cobblestone by wystarczył, nie wiem. I na nim by były właśnie, na nią bym przeniósł tamtą tabliczkę, którą na netherracku postawiłem, alfową. To by było dobre, nawet genialne. Dobra. Może się zajmijmy w takim razie farmą, póki jeszcze coś tutaj... Dobra, może pozbieram w takim razie wszystkie... Wszystko z farmy pozbieram. Nie ma to jak zebrana farma i przy okazji już zasadzona. Odłóżmy w takim zatem farmę. Czy tam przedmioty z farmy. Coś czuję, że będzie tego zaraz za dużo. Jeszcze kilka zbiorów i będzie bardzo dużo tego. Motyka i parę nasion. Dobra. No to w takim razie zbieramy kaktusy. Kaktusy również pozbierane. No to zajmijmy się w takim razie zebraniem trzcin cukrowej. Trzciny cukrowej, tak. Wielu trzcin, więc dlatego mówię trzcin, a nie trzciny. Trzcina już zebrana. No to odłóżmy trzcinę oraz kaktusy. Dobra. To było na tyle.
A więc to by było na tyle. Oczywiście odcinek nagrywam na jedenastego. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i już dziś zapraszam was do kolejnych odcinków serii Sonwlincraft. Na razie, no i pozdrawiam. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to nie zapomnij o tradycyjnej ocenie pod filmem oraz o miłym komentarzu.